Przygotowanie toru zajęło nam e, około dwóch miesięcy. E, Skręcanie, malowanie opon, e, malowanie linii. E, Poszło na to bardzo dużo materiału, dużo opon, e, samych śrub, nakrętek, e, aby przygotować cały tor, zużyliśmy ponad dwieście kilogramów. E, Tor ma długość e, stu pięćdziesięciu metrów. E, Jest to tor e, średniej klasy trudności, e, o paru zakrętach, e, także tak to wygląda. Przed e, każdym e, przejazdem, każdym wyścigiem odbywa się krótkie szkolenie klientów e, na temat e, obsługi go-karta, zasad panujących na torze oraz e, flag, e, jakimi posługujemy się podczas wyścigu.
E, powiem e, bajecznie, zajebiaszczo.
Pierwszy raz?
E, no nie tutaj, jeździłem już. Ogólnie jest fajnie, fajnie, się przyzwyczaić, można jeździć, jeździć i jeździć.
Nasz tor kartingowy znajduje się na parkingu podziemnym centrum handlowego na poziomie minus jeden w strefie żółtej. Oferujemy przede wszystkim przejazdy. Przejazdy ośmiominutowe z pomiarem czasu. Można wykupić też karnety, co bardzo polecamy.
Od jakiego wieku można przychodzić?
Nie jest to uzależnione od wieku, jest to uzależnione od wzrostu. Dzieci od stu czterdziestu centymetrów wzrostu. Myślimy o otwarciu ligi kartingowej, natomiast będzie to na pewno w przyszłych miesiącach. Na razie po prostu ruszyliśmy i chcemy zobaczyć, jak to będzie wszystko funkcjonowało. Zainteresowanie jest, powiedziałabym, nawet ogromne. Ludzie pytają, przychodzą, jeszcze przed otwarciem mieliśmy mnóstwo zapytań. Tak więc myślimy, że, że dzisiaj też sporo klientów nas odwiedzi. Ogólnie planujemy eventy firmowe, tak? Wieczory kawalerskie, panieńskie, imprezy urodzinowe, więc zapraszamy.